Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret skrzywił się ponuro, przyjedzie pewnie furą. Jeszcze najeżył srodze, raczej na hulajnodze. Wąż syknął, ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze. Kot gwizdnął, wiem coś o tym, przyleci samolotem.
Skąd znowu, rzekła sroka, ja jej nie spuszczam z oka. W zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju.
Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem. A ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem. Nieprawda, bo w karecie.
W karecie? Cóż pan plecie? Oświadczyć
Mogę krótko, że płynie własną łódką. A wiosna przyszła pieszo, już kwiaty za nią spieszą, już trawy przed nią rosną i szumią, witaj wiosno.